Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam. O pracy w Europarlamencie będziemy dzisiaj mówić, a naszym gościem jest europoseł z Koalicji Obywatelskiej, pan Witold Pahl. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No i też dodajmy, że to jest świeża sprawa stosunkowo, prawda? Jak pan się znalazł w Europarlamencie, bo to też jest nowa rzeczywistość, no właściwie dla Lubuszan od niedawna, więc powiedzmy trochę więcej o tym, jak pan się w Europarlamencie znalazł jeszcze w tej kadencji.
Rzeczywiście rezygnacja z mandatu europosła przez poprzednio ministra, pana Bartosza Arłukowicza, spowodowała, że zaistniała konieczność objęcia miejsca w Europarlamencie. Byłem tym, który w kolejności jeszcze po innych osobach zajął to miejsce na liście, które upoważniało do objęcia tego mandatu. I myślę, że dla przede wszystkim Gorzowa, dla przyszłości województwa lubuskiego, ale także całego regionu, bo musimy pamiętać, że ten okręg to jest od Koszalina aż pod Głogów, to z pewnością z korzyścią, bo jednak dopilnowanie tam na miejscu wielu projektów, które są lub będą finansowane przez Unię Europejską, zwłaszcza że pracuję w Komisji Rozwoju Regionalnego, było konieczne. Stąd moja decyzja o objęciu mandatu.
Te kilka miesięcy to jest czas, gdzie można rzeczywiście coś zrobić?
To jest dobry moment na to, żeby można było postawić kropkę nad i, bo pamiętajmy, że poprzedni rząd szedł na konflikt z Komisją Europejską, z Parlamentem Europejskim. Środki, które były przeznaczone dla Polski, zostały zamrożone z winy poprzedniej koalicji rządzącej. Dlatego też poprawa atmosfery wokół Polski, przekonanie, że jest traktowanie wszystkich obywateli w Polsce w sposób równy, że przywracamy to zaufanie obywateli do państwa, do stanowionego prawa, że dajemy wszystkim równe szanse, było warunkiem koniecznym do tego, aby uczestniczyć w tym, co nam się należy, czyli w tym postępie cywilizacyjnym.
Jeszcze za chwilę do tego tematu wrócimy i do tego wątku, ale tak jak też rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, poprzednik pana posła, czyli Bartosz Arłukowicz, był znany z walki między innymi o poprawę systemu służby zdrowia, o dostęp do usług onkologicznych i dość spory sukces, prawda, bo to jest ten program szybkiego dostępu i tej szybkiej diagnozy onkologicznej.
To nie jest łatwe obejmować, że tak powiem, mandat europosła po takiej osobie. Dobrze myślę?
<laughs> Tak, zdecydowanie. Pan minister Arłukowicz, zresztą obecny przewodniczący Komisji Zdrowia w Sejmowej Komisji, postawił bardzo wysoko tą poprzeczkę. Tym niemniej ta przestrzeń, która jest zagospodarowana przeze mnie, to jest komisja, którą przejąłem po ministrze, obecnym ministrze rozwoju regionalnego. No, daje możliwości też wsparcia programów regionalnych, a więc między innymi, a może przede wszystkim ochrony zdrowia. Właśnie dzisiejsze spotkanie w Urzędzie Wojewódzkim z marszałkiem województwa, no przede wszystkim z panem wojewodą jako gospodarzem, ale niezwykle ważną postacią to jest ministrem Sługockim czy prezesem Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie i takim gorącym orędownikiem wsparcia rozwoju kardiologii, jakim jest, tak samo jak wymienione przeze mnie osoby, pan senator Komarnicki, no, pokazuje priorytety, a więc przede wszystkim ochrona zdrowia Polaków, bo wiemy po COVID-zie, że poprzednia władza sobie z tym nie radziła.
Wiemy też, że pierwsze pieniądze spływają między innymi do Lubuskiego, przecież do całej Polski, jeśli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy i te środki, o których tak hucznie mówił obecny rząd, walcząc o głosy Polaków. Czy te marzenia pozwolą się ziścić? Czy ma pan informację, że kolejne pieniądze wpłyną, już te, które były ściśle związane z systemem sądownictwa w Polsce? Krótko mówiąc, czy my już pokazujemy Brukseli, że my ten system naprawiamy?
Tak, jestem również członkiem Komisji Prawnej, która zajmuje się analizą zgodności funkcjonowania organów władzy z tym, co wynika z traktatów, na które żeśmy się zgodzili, za którymi głosowaliśmy, przystępując do Unii Europejskiej. I ocena, która jest przedmiotem częstych wypowiedzi, również ze strony przewodniczącej Parlamentu Europejskiego, pani Roberty Metsoli, z którą także miałem okazję się spotkać, jest bardzo pozytywna. Tu nie chodzi o to, aby wykonywać jakieś zadania nakazane nam przez społeczność europejską. Tu chodzi o to, abyśmy przestrzegali własnej konstytucji, abyśmy zapewniali dostępność do sądu, abyśmy zapewniali przede wszystkim ten warunek równości wobec prawa. I to zostało spełnione. Wizyta pana premiera Donalda Tuska Projekty działania już w sferze dotyczącej zmian w prokuraturze, w sądownictwie, no pokazują, że jesteśmy już na powrót równoprawnym członkiem międzynarodowej społeczności.
No widzieliśmy te uśmiechy, kiedy Donald Tusk się witał z tymi przywódcami państw członkowskich, że to jest jakby powrót do tej wspólnoty, z której, jak się wydawało po tych obrazkach, które widzieliśmy, byliśmy trochę wykluczeni.
Panie redaktor, powiem coś więcej, bo były już podejmowane działania w celu wypowiedzenia możliwości funkcjonowania Polski chociażby w Radzie, w grupie Rzeczników Praw Dziecka. A więc te sytuacje, które obserwowaliśmy, a więc pedofilia, która w różnych środowiskach stanowiła o krzywdzie dzieci i w sposób niewystarczający była zwalczana przez osoby konstytucyjnie do tego zobowiązane. Mało tego, nawet obstrukcja, jeśli chodzi o współpracę z organami do tego powołanymi w Unii Europejskiej ze strony poprzedniego Rzecznika Praw Dziecka, no w tak ważnej rzeczy, no rzeczy dotyczącej bezpieczeństwa dzieci, spowodowała, że byliśmy rzeczywiście na jakimś marginesie, że byliśmy postrzegani jako kraj na poziomie Białorusi czy jeszcze bardziej z innej epoki. Stąd ta odbudowa, bardzo szybka odbudowa zaufania, no ale ta wzajemnej współpracy z korzyścią dla wszystkich. To są zwiększone środki na rozwój. Nie tracimy nic, nie tracimy my jako Polacy, nie tracimy nic suwerenności, nie stracimy żadnego elementu niepodległości. To wszystko jest takie, jakie być powinno, a więc to my będziemy decydować o tym, jaki chcemy mieć rząd, jako obywatele, jak ma funkcjonować władza.
Mhm. Czyli nie będzie już straszenia Unią Europejską, czego panu i sobie życzę. Ale teraz do tych spraw regionalnych. Nowe otwarcie w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim. Widzimy powoływanie nowych osób na stanowiskach przedstawicieli rządu w terenie. Nowe otwarcie, czyli pierwszy raz widzimy takie obrazki, wojewoda i marszałek na jednej linii, mówią razem o współpracy, a nie o kryzysie. Mówią, kiedy nie ma żadnej, że tak powiem, katastrofy, stają ramię w ramię i rozmawiają. Tej rozmowy brakowało. Co chcecie przywrócić?
No, przede wszystkim współpracę, bo tutaj jest Korzyść. To jest tak, że przywrócić trzeba przede wszystkim możliwość decydowania o swoich małych ojczyznach, a więc przywrócić kompetencje samorządom.
No niektórzy samorządowcy mieli wręcz zakaz wchodzenia do Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego, jak słyszeliśmy. No, nie mam tego potwierdzonego, ale tak mówią, to jest ich przekaz.
Natomiast ja mogę to potwierdzić. Rzeczywiście spotykałem się z takimi informacjami jeszcze niedawno. Dzielenie powiatów, gmin, miast na lepsze i gorsze, na tych, gdzie są nasi i na tych, gdzie są ci inni, którzy no, nie podzielają jednak spraw dotyczących samorządności. No to jest sukces.
No temu też się przyglądała Unia Europejska, przecież Komisja Europejska przy podziale środków na rozwój regionalny.
Zdecydowanie tak. Tu trzeba przywrócić podmiotowość samorządu. Pamiętajmy, że konstytucja mówi bardzo wyraźnie o autonomii samorządów, o tym, żeby osoby, które tam zamieszkują, opinia publiczna, ale też w drodze referendum, poprzez swoich przedstawicieli, aktywność grup obywatelskich. Właśnie uruchamiamy w ramach Komisji Rozwoju Regionalnego ten program dotyczący aktywności obywatelskiej, lokalnej, tak zwanej lokalnej aktywności obywatelskiej. To jest możliwość przedstawiania projektów, które mają możliwość finansowania bezpośrednio przez Unię, czyli środki już przekazywane bezpośrednio do powiatów, do miast z Unii Europejskiej. No ale warunek jest jeden. Umiejętność rozmawiania z mieszkańcami danych gmin, powiatów, takie traktowanie podmiotowe, partnerskie, no bo trzeba pamiętać, że każda władza korzysta z jakiegoś mandatu zaufania. I było to niezrozumiałe dla nas i dla społeczności europejskiej, że władza się zamknęła we własnym kokonie, we własnym świecie, nie wsłuchując się w głos obywateli. Dlatego wynik wyborów pokazał, że Polacy są świadomi swoich praw i oczekują, że będą mieli prawo wyrażania swoich opinii na ten temat. Jak żyć, jak kształtować swoje otoczenie.
Na poziomie samorządów decentralizacja jest konieczna. Krótko mówiąc, kompetencje wrócą do samorządów? Czy muszą wrócić?
W zdecydowanej większości tak, to jest zobowiązanie wyborcze koalicji i to oczekiwanie zostanie spełnione, a więc przeniesienie ciężaru finansowania wielu, wielu zadań, które są obowiązkiem władzy centralnej, na samorządy Odbywało się zawsze kosztem czegoś, więc jeśli trzeba było finansować wynagrodzenia, a do tego było zobowiązany rząd, to odbywało się najczęściej kosztem funkcjonowania szpitala, funkcjonowania szkoły, braku możliwości podwyżek dla nauczycieli. A więc to było kosztem tego, co jest najważniejsze, przyszłości nowego pokolenia, naszego zdrowia, ochrony środowiska. Wszędzie tam to widać bardzo wyraźnie po katastrofie na Odrze, po tych porażkach związanych z COVID-em, po absolutnej degrengoladzie, jeśli chodzi o oświatę. To było zupełnie gdzieś zapuszczone, bo ważniejsze były doraźne, partyjne interesy niż los Polek i Polaków, obecnych, tego starszego pokolenia i tego, które no, musi na siebie potem przejąć obowiązek utrzymania polskiej państwowości.
Ja Państwu dodam, bo różne komentarze się pojawiały po wyborach parlamentarnych, że mamy za mało parlamentarzystów z północy, za mało jest, że tak powiem, krótko mówiąc, ludzi z Gorzowa w Sejmie między innymi. No i przybył nam, proszę Państwa, europarlamentarzysta, poseł do Parlamentu Europejskiego. To też jest wartość dodana. Mamy też swojego wiceministra, prawda, w Lubuskiem, z Lubuskiego, tak.
Nawet troje wiceministrów, co jest też dowodem, szczególnie bardzo ważna funkcja w Ministerstwie Edukacji, a więc pani minister w tej przestrzeni będzie funkcjonować ochrony zdrowia psychicznego naszych dzieci. Tym się też nikt nie zajmował. Więc wszystko było fikcją. To już nie tylko Urząd do Spraw Pedofilii, to nie tylko Rzecznik Praw Dziecka, którzy nie wykonywali swoich konstytucyjnych czy ustawowych obowiązków, ale to pora przede wszystkim chronić tych najsłabszych, szukać możliwości rozwoju naszych ojczyzn, również nie tylko naszego regionu, ale także tych miejsc poprzez inwestycje w dane ośrodki, w rozwój przedsiębiorczości, ale to przede wszystkim dbałość o zdrowie i tych starszych, i tych nowszych, także w tej sferze psychicznej, bo to jest nasza przyszłość.
O tym do tematu oczywiście będziemy wracać, bo wiele takich audycji Państwo na naszej antenie widzieli dotyczących i artykułów dotyczących właśnie zdrowia psychicznego. Poseł do Parlamentu Europejskiego Witold Pahl, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, prawnik także był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za wizytę w Studiu Gorzowskim.
Wszystkiego dobrego dla Państwa, wszystkich w nowym 2024 roku.
Nowy rok, nowe otwarcie. Zobaczymy, jak to będzie procentowało także dla województwa lubuskiego. Bardzo dziękuję za udział Państwa w audycji. Zapraszamy do kontaktu także z posłami do Parlamentu Europejskiego z ziemi lubuskiej. Do zobaczenia.